Dzisiejsza impreza karnawałowa przeznaczona jest dla członków młodzieżowych drużyn pożarniczych z całego powiatu dzierżoniowskiego. Myślę, że mamy tutaj około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu młodych uczestników pożarnictwa. Zaobserwowaliśmy, że z roku na rok skupiamy coraz więcej członków młodzieżowych drużyn pożarniczych. Oprócz O S P, które założyły już w poprzednich latach drużyny, powstaje nowa drużyna pożarnicza w Tuszynie, drużyny pożarnicze w Piławie Dolnej skupiają coraz więcej osób, a pozostałe, które już przez dwa lata mają swoich członków, również rosną w siłę. Młodzieżowe drużyny pożarnicze do młodych ludzi w ich życie wnoszą bardzo wiele, niekoniecznie związanego typowo z pożarnictwem. Uczymy ich wspólnej pracy, wspólnej odpowiedzialności, szacunku do innych ludzi. Oczywiście uczymy również typowo strażackich aspektów, pierwszej pomocy, rozwijania linii gaśniczej, ale tak jak powiedziałem, mają też przyjemność spotkać się, tak jak dziś przykład, na zabawie, na innych tego typu podobnych spotkaniach. Nie brakuje wycieczek, nie brakuje owozu, obozów, wspólnych wyjazdów. Ostatnio byliśmy na wycieczce w Muzeum Pożarnictwa w Rakoniewicach. Latem był wspólny obóz. Spotykamy się również jak co roku na Dniu Wiosny w Piławie Górnej, więc młodzież, jest jeszcze turniej piłki nożnej, w tym roku również się odbędzie, więc młodzież naprawdę ma gdzie się spotkać. Myślę, że właśnie współpraca tutaj na niwie młodzieżówek bardzo pomogła i zagęściła nasze stosunki między strażakami w O S P. Widujemy się częściej. Oprócz tego, że omawiamy, co będziemy robili z młodzieżą, w jakich terminach, jaka jednostka, biorąc pod uwagę możliwości, to dzięki temu też również spotykamy się my, seniorzy, strażacy na co dzień, biorący udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych. Młodzież na pewno będzie przyszłością pożarnictwa, choć już z doświadczenia zauważamy, że zaledwie jeden z dziesięciu, których mamy tutaj podopiecznych, przewidujemy, że pozostanie tym strażakiem, aczkolwiek nawet jeżeli inne osoby nie pozostaną strażakami, wiedzę, jaką się tutaj nabędą, przyda im się na pewno w życiu. Dzisiejszy bal karnawałowy przeznaczony dla młodzieżowych drużyn pożarniczych, oprócz oczywiście D J-a, który gra to, co młodzież sobie zażyczy, mieliśmy przed chwilą animatora z Wikimiki Bielawy. Oprócz wspólnej zabawy młodzież ma poczęstunek zapewniony, jak i również i rodzice, malowanie twarzy, fotobudka. Zabawa jest po to, żeby wszyscy się świetnie bawili, żeby nikt nie siedział po kątach i myślę, że cel udało się osiągnąć, choć zauważyłem, że nie mamy zbyt Takiej liczby uczestników, na jaką liczyliśmy, jestem przekonany, że powodem tutaj są absencje chorobowe. Cieszy fakt, że rodzice włączają się tutaj do zabawy, do wspólnej organizacji. Sporo rodziców jest przebranych, pomagają nie tylko u nas w jednostce, ale pomagają w innych jednostkach organizować tego typu wydarzenia. Warto zapisać dziecko do młodzieżowej drużyny pożarniczej, ponieważ spotyka się z rówieśnikami, nie siedzi tylko przed komputerem. Na spotkaniach, które prowadzimy, czy w jednostce w Ostroszowicach, czy w innych podległych w powiecie, dzieciaki poznają wiele ciekawych, przyjemnych rzeczy, nie korzystają z telefonu. Telefony wtedy najczęściej znajdują się u opiekunów. Zauważamy, że Państwowa Straż Pożarna z roku na rok coraz bardziej nas wspiera w naszych działaniach. Widać tą współpracę, doceniają, że my szkolimy tych przyszłych strażaków. Ten rok, jak i poprzedni będą bardzo obfite. Zawsze muszę przyznać, spotykamy się w ubiegłym roku, spotkanie odbyło się w październiku. Planujemy wszystkie imprezy, które wydarzą się w roku dwa tysiące dwudziestym. Pierwszą imprezą wspólną właśnie jest karnawałowa zabawa dla M D P. Potem mamy na pewno w Piławie przywitanie wiosny. Potem jest wejście na Wielką Sowę na pewno, mamy trzeci zlot M D P, będzie obóz, będą zapewne jakieś ogniska, zabawy, Mikołaj na końcu, będzie tego sporo. Zapraszamy, będzie się działo i, i zachęcamy też do wstępywania y, młodzieży w szeregi młodzieżowych drużyn pożarniczych, bo warto.